Mija właśnie trzydzieści lat od premier... Ja pierdolę. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym na ekrany kin wszedł film Kruk. W roli głównej mogliśmy zobaczyć Brandona Lee. Tak, Lee, syna tego sławnego Bruce'a Lee. Brutalny, mroczny thriller odbił swoje piętno na popkulturze w tamtym czasie i został mocno zapamiętany, ponieważ na planie tego filmu zmarł Brandon Lee na skutek nieszczęśliwego wypadku. Został on postrzelony przez jednego ze swoich kolegów z planu, na skutek czego zmarł i później obrosło to wieloma teoriami spiskowymi. Jak to się stało, że to był prawdziwy nabój? Czy ktoś może zlecił zabójstwo Brandona Lee? No bo przecież też takie głosy chodziły o jego tacie, że na Bruce'a Lee nasłano jakichś morderców. Film przez lata okrył się kultem, dostał nawet trzy kontynuacje i serial, ale żaden z kolejnych projektów nie mógł się zbliżyć sukcesem oraz estymą do tego, co prezentował Kruk z dziewięćdziesiątego czwartego. No i po trzydziestu latach dostajemy nową wersję Kruka. Tym razem historia potoczy się podobnie. Nasz główny bohater Erick i jego dziewczyna Shelly zakochują się w sobie. Są dwoma wyrzutkami, osobami wystawionymi poza nawias, ale odnajdują siebie i w sobie odnajdują wielką miłość. Niestety, jak to często w takich historiach bywa, Erick i jego dziewczyna w pewnym momencie tego filmu zostają zamordowani. Ale nasz bohater tak kocha Shelly, że postanawia nie umrzeć. A właściwie dzięki mocom Kruka powróci on do świata żywych, aby dokonać zemsty na swoich oprawcach. Może nawet uda się ukochaną przywrócić do życia? Hmm? Ten remake był zapowiadany przez Hollywood już od dłuższego czasu, gdzieś nawet mówiono o tym, że Jason Momoa mógłby zagrać właśnie w Kruku, no ale nic z tego nie wychodziło. No i jak teraz ten film, który jest dla mnie kultowy, ale też się o niego nie będę jakoś tam mordował. No jest to po prostu jakiś taki znak swoich czasów, chociaż moim zdaniem muzyka w oryginalnym Kruku broni się po dziś dzień. Ten film nadal, może też przez te sentymentalne okulary patrzę, ale przypominałem go sobie przed tym filmem i nadal mi się go bardzo dobrze oglądało. Ale jak tutaj podeszli twórcy do właśnie materiału źródłowego, który tak naprawdę materiał źródłowy ma w komiksie, bo to komiks był pierwowzorem dla tej całej historii. Eee... No nie za dobrze, kurde, no. Nie chcę jakoś tak mocno porównywać do tego pierwszego filmu. Tamten film nadal istnieje, można go oglądać i jeżeli lubicie takie mroczne, gotyckie klimaty, e, tylko bardziej gotyckie w stylu lat dziewięćdziesiątych, No to po prostu zobaczcie sobie tamten film. Co tutaj twórcy próbowali zrobić innego? <laughs> No, próbowali skupić się trochę bardziej na tym romansie. Bo o ile ten film z Brandonem Lee... Miałem nie porównywać, miałem nie porównywać. I to, że twórcy się skupili na tym romansie przez dużą część filmu, nie jest niczym złym. Gdyby to działało. Ale niestety dla mnie osobiście niespecjalnie to działa. W tym poprzednim... Miałem nie porównywać, miałem nie porównywać. No trochę muszę. W tym poprzednim filmie wiedzieliśmy, że oni są zakochani, a to trwało chwilę. W sensie, wiecie, nie trzeba długo coś nam mówić i pokazywać, żebyśmy my się o tym przekonali. Wystarczy to zrobić umiejętnie. I w tym pierwszym filmie tak było. To było umiejętnie pokazane. Byliśmy skłonni w to uwierzyć, że nasza para się po prostu kocha. Było to zrobione, powiedzmy, dosyć prosto, prostymi metodami. A tutaj twórcy nam troszeczkę według mnie za dużo te, tego pokazują, ale nie ma efektu. W sensie nie wierzymy do końca, biorąc zwłaszcza pod uwagę, co dzieje się w późniejszych, późniejszych etapach tego filmu, nie wierzymy, że ta miłość jest taka, wiecie, taka czysta. A tutaj o mówieniu o tym, że miłość musi być czysta, żeby nasz bohater mógł być nieśmiertelny i mógł pozabijać wszystkich, co odpowiadali za ich śmierć, no szybko dosyć w tym filmie zostaje podważona. Za reżyserię nowej wersji Kruka odpowiada niejaki Rupert Sanders. I pewnie się zastanawiacie, no co pan Rupert Sanders tam wcześniej zrobił ciekawego? Ano zrobił Królewnę Śnieżkę i Łowcę. Można powiedzieć, że nawet i udany film z Kristen Stewart i Chrisem Hemsworthem. No i zrobił też w mojej opinii ten mniej udany film, czyli Ghost in the Shell ze Scarlett Johansson. Chociaż znam jedną osobę na całym świecie, która tamten film lubi, więc może to go przekona. Pozdro P C. Więc czy to był odpowiedni człowiek na stanowisku reżysera Kruka, kultowego filmu w niektórych kręgach? No myślę, że dla studia filmowego tak, bo to pewnie niezbyt drogi reżyser i całkiem sprawny wyrobnik. Więc wiecie, odpierdzieli co ma tam odpierdzielić i heja, i lecimy dalej. I niestety tak jest z całym tym filmem. No bo mamy tutaj Billa Skarsgarda, który no może i się stara, no chłopina naprawdę się stara, no mogę już mu przyznać. Ale co z tego, kiedy sam scenariusz oraz reżyseria nie domagają? Pan młody Skarsgård to jednak nie jest jeszcze ten aktor, który jest w stanie wyciągnąć nawet najgorszy film. Tak właściwie to mało który aktor coś takiego potrafi. No ale kogo tu jeszcze mamy w tej obsadzie? Danny Huston, bardzo charakterystyczna mordeczka. Wiele wspaniałych ról, na przykład Stryker w X-Men Geneza Wolverine.
No dobra, śmieję się, ale no ma koleś udane role. I on tu jest tym głównym złym. I wybaczcie, panie Denny, niech pan wybaczy. Ale pan nie wyglądasz, jakbyś komukolwiek mógł zrobić krzywdę. No zły to casting, zwłaszcza biorąc pod uwagę, co niby ten facet tu potrafi. No dobra, miłość miłością, no nie udało się, nie ma chemii między tymi, tymi bohaterami, no to jest największy zarzut, no bo wiecie, no od razu inaczej by było, gdybyśmy widzieli, że oni faktycznie są parą, która może się w sobie zakochać, no. Ona wygląda jak wyciągnięta po prostu, wiecie, z psu z gardła, no bo jest styrana życiem. On wygląda jak taki bieda Joker Jared Leto, e, no ale nie iskrzy między tymi, tymi aktorami po prostu i według mnie mniej czasem znaczy lepiej w, te, w, tak, w takich wypadkach, a tutaj czterdzieści minut pokazywania nam, a na koniec tych czterdziestu minut i tak nie wierzysz w to za bardzo. E, no ale okej. Ale jak jest z tym mrokiem, z tym, co charakteryzowało postać tak Kruka, czyli mrok, brutalność i tak dalej. No jest brutalnie, można powiedzieć, tylko niestety jest to brutalność taka efekciarska, a nie specjalnie dająca satysfakcję, bo wygląda niestety słabo. Co z tego, że są odcinane głowy, bryzga krew, jak ta krew jest zrobiona komputerowo? No to jest po prostu naj, najzwyczajniej w świecie komputerowa krew, komputerowo odcinane głowy i tak dalej, i tak dalej. Mnie osobiście, może poda, poza jedną sceną, kiedy nasz bohater wchodzi po schodach i przez to, że jest nieśmiertelny, całkowicie nie przejmuje się tym, że dziesięciu typa wali do niego po prostu e, z broni palnej i on, wiecie, dostaje, dostaje, ale ciągle prze do przodu, jak taki tank w grach po prostu idzie do przodu i się nie przejmuje tym, co się dzieje i po prostu rozwala tych kolesi po kolei. Troszeczkę tutaj inspiracji chyba Johnem Wickiem, też lekkie, e, jeżeli chodzi o e, właśnie choreografię sztuk, e, sztuk gunfu, sztuki walki gunfu, więc jest tutaj czasami co zobaczyć, w sensie ta jedna scena mi się podobała, ale ogólnie nie ma nic takiego ponad to, co byście nie widzieli w innych filmach. Ten mrok, który był bardzo charakterystyczny w tych poprzednich filmach, w tym poprzednim, pierwszym filmie był bardzo charakterystyczny, no tutaj on ma być uwspółcześniony, to wiecie, no nadal pada deszcz, nadal nasz bohater e, chodzi w tym deszczu ze smutną miną, z tym makijażem, trochę innym niż był w oryginale, ale okej. Okay. Nad tym nie będę się jakby pastwić, no bo nie ma specjalnie nad czym, ale nie ma to jakby większego sensu, nie buduje nam to trochę tego napięcia, tego napięcia, tego klimatu, e, który był właśnie w poprzednich filmach, bo takie sceny snuje tak zwane, kiedy nasz bohater idzie e, zamartwiający się ulicami, one mam, mają nam zbudować klimat tego miejsca, w którym to się dzieje i tak dalej, a tutaj no po prostu widzimy na cały ekran twarz Billa Skarsgarda wymazaną, yy, wymazaną, no i pada deszcz. No nie buduje nam to jakoś tego miejsca, kurka, to jakoś tego miejsca, kurka, kurka, kurka.
Film próbuje też w pewnym momencie troszeczkę bardziej wejść w lore tego całego kruka. Troszeczkę nam opowiedzieć o tym świecie między światami, jak to się dzieje, że nasz bohater potrafi być nieśmiertelny. Jakieś zawieranie paktów, co nie ma całkowicie sensu w tym filmie, ale no jest. No i właśnie przez to, że to nie ma sensu, to to jest niepotrzebnie gmatwanie tego wszystkiego. Jak już chcecie to rozbudowywać, to miejcie jakiś pomysł. No przecież mówicie w jednej części filmu, że tylko prawdziwa miłość tak naprawdę trzyma go na tamtym świecie, żeby on się mógł zemścić, a kiedy ta prawdziwa miłość troszeczkę idzie pod zwątpienie, to można nagle jakieś pakty zawierać. Kurde. Ludzie kochani, zdecydujcie się. Dla filmu Kruk dwa tysiące dwadzieścia cztery w mojej opinii może być tylko jedna ocena. Bo Kruk dwa tysiące dwadzieścia cztery to gówno. Ja nie wiem, czy to prawa autorskie się kończyły, że teraz na trzydziestolecie trzeba wydać jakiś film z krukiem, bo jak nie, to nam prawa autorskie zabiorą. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Bo ten film ogólnie jest niby brutalny, ale ta historia, to jak ona jest pokazana, jak jest wyreżyserowana, to wygląda jak odcinek Power Rangers. Jakbyście zrobili odcinek Power Rangers, taki edgy Power Rangers, nie? Można tam kogoś zastrzelić, można zabluzgać, można ten, ale to wygląda no po prostu jakbyście oglądali jakiś niedzielny serial dla dzieci, no tylko że jest po prostu w kategorii wiekowej R i można powiedzieć słowa na F i można komuś tam odrąbać głowę, nie? Nic w tym filmie nie ma, co was by jakby zachęciło do tego, żebyście sięgnęli po ten znakomity oryginał, a to szkoda, bo to jeżeli jak już wychodzi jakaś nowa wersja i ona może nie jest nawet tak dobra jak ta, ten pierwowzór, to niech ona chociaż zachęci ludzi do sprawdzenia tego, tego właśnie yy, poprzedniego filmu, a tutaj w ogóle nic w tym nie ma. No, między bohaterami nie ma chemii. Jak ja lubię Billa Skarsgarda, uważam, że to jest, jest to mój osobiście ulubiony Skar- ze Skarsgardów. Eee, to cała ta historia się po prostu nie klei, ani nie ma nic z niej do zapamiętania, ani nie jest ona wzruszająca, ani nie jest ona jakby, wiecie, no jakaś wyjątkowa. No to jest wszystko e, po prostu, co już było. No, nakręcone to jest po prostu jak jakiś, no po prostu film. Żadnej świetnej muzyki, czym się charakteryzował oryginał. No, no nie ma nic. To jest taki płaski film, taka wydmuszka. Ktoś pewnie powie, a tam ja się nawet dobrze bawiłem. Tak, bo to jest taki film, co sobie obejrzycie na Polsacie. Ci, co lubią oglądać filmy na Polsacie. Albo gdzieś tam za rok czy dwa będzie puszczane jako mega hit. No może po dwudziestej drugiej przez tą brutalność będzie puszczane i ktoś tam sobie to włączy, stwierdzi, spoko, do kolacji, do późnej kolacji, do piwa, no mogę obejrzeć, ale nic w tym filmie nie ma. No, no oglądasz to, kończy się to, wychodzisz z tego filmu i mówisz, kurde, no przecież ja widziałem już fajny film, który opierał się na podobnych rzeczach i to było trzydzieści lat temu. Albo powiesz, no a, a spoko. Ale tak naprawdę to jest kupa, no to jest po prostu, to Sami wyrobnicy tutaj. Ani aktorom się nie chciało, ani reżyser, który tak naprawdę jest wyrobnikiem. No nic od siebie tutaj nie dali. I to jest największy zarzut do tego filmu, że nikomu się tam nie chciało. Tam nie ma pół osoby, która by chciała coś z tym zrobić. Po prostu, o, dostaliśmy scenariusz, o, fajnie, sto dwadzieścia stron, dostaniemy wypłatę i nara. Zróbmy to, odpierdolmy to jak najszybciej i tyle. A jeszcze, no i dziękuję. <laughs> Także dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, czy widzieliście Kruka, czy widzieliście oryginał z Brandonem Lee, jaki macie stosunek do tego filmu, no i czy macie zamiar obejrzeć tego. No, już zwiastuny pokazywały, że yy, no nie będzie dobrze, ale zwiastuny często mogą mylić. Także ja dziękuję wam bardzo, moi drodzy. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I to tyle na tą chwilę. Kłania się Ormando, do następnego. Cześć.